Dlaczego chudnę, a moje obwody nie maleją, nie spadają? Jest to jedna z dość często pojawiających się wątpliwości u osób, które się odchudzają, szczególnie jeśli ktoś robi to po raz pierwszy w życiu i jeszcze do tego miał dużą nadwagę, bo wtedy to jest najbardziej ewidentne, że obwody nie chcą spadać, mimo że się na masie ciała traci. Albo wręcz też na masie ciała nie tracisz, obwody nie spadają, mimo że do tej pory chudłeś, nagle przestało działać. W takim razie trzeba zadać kolejne pytanie sobie. Co z tym zrobić, dlaczego tak się dzieje, o co tu właściwie chodzi? Dzisiaj odpowiemy sobie właśnie na to pytanie. Dlaczego chudniesz, a obwody nie spadają i czy to na pewno świadczy o tym, że przestałeś chudnąć, czy może jednak nie? Zapraszam do oglądania. To wideo będzie rozebrane na pewne sekcje, tak? Czyli ja będę mówił o danym bardzo małym zakresie wiedzy, czy jakiejś konkretnej rzeczy. Będę mówił kilka takich sekcji i one dopiero na końcu, jak o wszystkich powiem, złączą się w spójną całość. Dlatego chciałbym, żebyś została do końca tego nagrania, dzięki czemu zrozumiesz całość, bo jeśli obejrzysz fragmenty albo poprzewijasz, to może ci umknąć to, do czego zmierzam. Więc zacznijmy. Pierwsza, najważniejsza rzecz, kiedy mówimy o odchudzaniu, którą musisz po prostu raz na zawsze zaakceptować i tego nie przeskoczysz, choćbyś nie wiem, co czytał, jakie książki o odchudzaniu, choćby nie wiem, jaki dietetyk cię prowadził. Odchudzanie to nie jest proces liniowy. Co mam na myśli? Jeśli zacząłeś chudnąć na przykład ze 130 kg nadwagi, tak, czy w przypadku kobiety o niższym wzroście na przykład masz dużą nadwagę 90 kg i to jest właśnie w takim wypadku szczególnie ewidentne, to zaczniesz chudnąć dość szybko, dość łatwo, w dość szybkim tempie, kilograma, 2 kilogramów na miesiąc. I nie utrzymasz tego tempa. To nie jest tak, że ty będziesz 2 kg miesięcznie chudnąć jak linia prosta na wykresie narysowana i po prostu będzie to szło jak po maśle. Nie, nie, nie. Odchudzanie to jest proces bardzo kapryśny, co oznacza, że odchudzanie może wyglądać na przykład w ten sposób, zamiast w ten sposób. Ten drugi wykres, który widzisz, to jest jeden z niewielu wykresów w moim życiu, które ja widziałem, przez mojego klienta wygenerowany, znaczy przez nas wygenerowany. To są jego ważenia, który ułożył się niemalże w linię prostą przez ileś tam miesięcy i dopiero ostatnio, jak widzisz, pod koniec wykresu zaczęły się robić te fluktuacje, o których mowa. Nawet u niego ten proces okazał się nie być liniowy. Początkowe, łatwe i dobre efekty zawsze w pewnym momencie się zatrzymują i wtedy trzeba zrobić dwa kroki do tyłu mentalnie i zastanowić się, co innego mogę zrobić, żeby ocenić, czy aby na pewno robię postępy, to po pierwsze, czy to jest tylko jakaś anomalia i po drugie, jeśli nie robię postępów, to co zrobić, żebym je miał. I dzisiaj nie będziemy mówić o tym, co zrobić, żebyś miał te postępy, będziemy mówić o tym, jakie parametry mierzyć. I to jest bardzo istotne, dlatego że, jak mówi Brian Tracy, co prawda branża trochę inna, jeśli coś da się mierzyć, to da się to również kontrolować. Tak więc o tym pamiętaj, to jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Jeśli ważysz 130 kg, chcesz zejść do 80 kg wagi ciała, to zajmie Ci to wiele, wiele, wiele miesięcy, nie 3, nie 4, nie rok, prawdopodobnie 2 lata. I będzie to proces, który na jakieś okresy czasu się zatrzyma. W pewnym okresie czasu przybierzesz na masie ciała, wręcz powinieneś zrobić przerwę w redukcji tkanki tłuszczowej, jeśli masz dużą nadwagę i przez jakiś czas przejść na masę, mimo że jeszcze nie doszedłeś do formy i wrócić do tej redukcji. Tak więc celowo wprowadzamy nieliniowe momenty w odchudzaniu, czyli moment, kiedy mimo że nadal masz nadwagę, przybierasz na masie ciała i prowadzisz dietę z nadwyżką energetyczną. Podsumowując, odchudzanie to nie proces liniowy, musisz być tego świadom, a teraz powiem Ci o elementach, które musisz mierzyć i śledzić, by przejąć nad nimi kontrolę, bo jeśli nie masz nad nimi, nie mierzysz ich, nie wiesz, jakie one są aktualnie, jak się zmieniają w czasie, nie będziesz w stanie ich kontrolować. Zabieramy się do rzeczy. Pierwszy parametr, o którym już powiedziałem, chcąc nie chcąc, waga. Jak na wykresie widzisz, waga potrafi płatać figle. Na wykresie widzisz trzy linie. I jedna linia to są dzienne ważenia, które zobacz, jak się bardzo wahają. O kilogram nawet dziennie potrafią się wahać. Druga linia, ta trochę bardziej gładka, to jest średnia arytmetyczna z 7 dni. Kolejna linia, średnia arytmetyczna z większej liczby dni. I one służą tylko i wyłącznie temu. Nawet gdybyś miał tylko średnią, dzienne ważenia na wykresie, i tak byłbyś w stanie zauważyć, że generalnie rzecz biorąc ten wykres idzie w którąś stronę, spada czy rośnie. Średnia pozwala nie panikować. Tak więc to, co ja Tobie polecam, jeśli chodzi o kontrolowanie wagi ciała, to koniecznie waż się codziennie na czczo i nie bierz pod uwagę dziennej wagi ciała, bo w momencie, kiedy rano wchodzisz na czczo na wagę, to nie jest Twoja waga ciała, to jest aktualna, chwilowa waga Twojego ciała w momencie, kiedy masz w sobie taką treść pokarmową w jelitach, jaką masz, gdybyś miał na przykład dezynterię w danym momencie i się wypróżnił porządnie, wejdziesz na wagę, będziesz o pół kilo, kilo lżejszy, więc to jest tylko chwilowa waga ciała. Dopiero na koniec tygodnia obliczasz średnią arytmetyczną i po 7 dniach, jak masz obliczoną średnią, to jest Twoja waga ciała dopiero. I zmiany tej średniej arytmetycznej należy śledzić w czasie na przestrzeni 5, 6, 10 tygodni, 2, 3, 4, 10 miesięcy, żeby ocenić, czy chudniesz, czy tyjesz, czy co się dzieje z Twoją wagą. Dzienne ważenia to jest tylko szum informacyjny, który powoduje, że ludzie panikują. Zobacz, co się stanie, jeśli na przykład podejmiesz decyzję, że w sobotę, jeśli nie schudłem, zmieniam dietę, zaczynam więcej, więcej ćwiczyć. A być może nie jest to potrzebne, bo co jeśli obudzisz się takiego dnia jak ten, który widzisz teraz na wykresie, gdzie jesteś o 1,5 czy 2 kilo cięższy niż zazwyczaj? Co wtedy? Zaczniesz panikować i zmienisz dietę, mimo że to nie było potrzebne, bo po prostu byłeś z jakiegoś powodu, załóżmy, odwodniony, albo miałeś dzień wcześniej lekką biegunkę i po prostu masz mniej treści pokarmowej w jelitach i wcale nie trzeba zmieniać diety. Gdybyś widział to na wykresie, że wszystko od kilku tygodni do tego dnia szło dobrze, to nie spanikowałbyś, bo wiedziałbyś, że to jest tylko jeden dzień. Średnia nawet na to nie zareagowała jakaś specjalnie na wykresie, więc nie ma co się tym przejmować. Więc to jest pierwszy element, który musisz mierzyć. Waga ciała w czasie. Ja osobiście mam tabelę, którą prowadzę od prawie 2 lat i wiem od 2 lat, co się dzieje z moją wagą ciała. Od bodajże 15 marca 2015. Tak więc to by był pierwszy element. Drugi element. Mistyczne obwody. Powiedzmy sobie po pierwsze coś takiego. Obwody, tak samo jak waga ciała, nie są liniowe. To, że w danym momencie obwody tobie nie spadają, wcale nie znaczy, że nie spalasz tkanki tłuszczowej, że nie chudniesz. Zwróć uwagę na coś takiego, szczególnie jeśli jesteś mężczyzną. Ba, jeśli jesteś kobietą również, tylko będzie to dotyczyć u Ciebie głównie nóg, bo u kobiet nogi z reguły najlepiej reagują na trening i najwięcej masy mięśniowej się buduje. Jeśli odchudzasz się jednocześnie ćwicząc siłowo, może być tak, że tracisz 2 cm obwodu uda, dlatego że schudłeś, schudłaś. I zyskujesz równocześnie 2 cm obwodu uda, dlatego że poprawiłeś, poprawiłaś swoje osiągi treningowe, masz więcej siły, cięższy przysiad robisz, więcej wykroków jesteś w stanie zrobić z większym ciężarem, a więc twoje mięśnie urosły. Tak więc sam obwód uda, na przykład czy ręki, czy przedramienia, czy talii, nie zawsze jest miarodajny. Talii jeszcze najbardziej, ale uda czy ręki nie jest miarodajny. I tutaj też polecam Tobie śledzić w czasie, zapisywać po prostu raz w tygodniu. I teraz tak jak wagę warto robić codziennie i obliczać średnią arytmetyczną, tak na przykład jeśli chodzi o... Ile ja SMS-u? Słyszycie to? Chyba z 5 SMS-ów, nieistotne. Tak, jeśli chodzi o ważenia ciała, to najlepiej jest się ważyć góra raz w tygodniu. Dlatego, że częstsze ważenia są podwójnym szumem informacyjnym, dlatego że szum informacyjny powstaje przez to, że za każdym razem inaczej trochę przyłożysz sobie miarę. Nie ma siły, żebyś za każdym razem przyłożył w tym samym miejscu miarę i nie ma co się spinać, żeby po jednym tygodniu podejmować na podstawie niespadających obwodów ciała decyzję o tym, czy chudniesz, czy nie chudniesz. Jeśli chodzi o to, jak wagę oceniamy. Raz w tygodniu możemy sobie ocenić na koniec tygodnia, czy ten tydzień jesteśmy średnio arytmetycznie lżejsi. Jeśli chodzi o obwody, ja bym powiedział, że raz na miesiąc do półtora możemy sobie sprawdzić, nawet nie licząc średniej arytmetycznej, czy nasz obwód się zmienił. Dlatego, że obwody spadają o wiele wolniej niż waga. To jest dość istotne, szczególnie właśnie jeśli budujesz masę mięśniową. Warto je po prostu śledzić, żeby w czasie widzieć, ok, w styczniu było 105, jest 89 czy 95, znaczy się, że powoli, ale nadal spada i to się liczy. Co z tego, że w międzyczasie podskoczyło do 110, potem spadło do 80, teraz znowu jest więcej, ale generalnie trend jest spadkowy, tak? To samo co w przypadku wagi ciała. Więc to jest rzecz, którą warto również śledzić, obwody ciała, a na pewno talii na wysokości pępka. Dlaczego? Dlatego, że o ile nie masz bardzo dużej nadwagi, to pępek nie przemieszcza się góra-dół, więc jest to punkt, w którym jeśli przykładasz miarę, To będziesz widzieć, czy ten obwód maleje, czy nie. Oczywiście wyjątkiem będą osoby o bardzo dużej otyłości, którym pępek po prostu razem z całym brzuchem zaczął zwisać, ale mam nadzieję, że nikt z Was tak nie ma. Jeśli macie, to przygotujcie się, że ten Wasz proces odchudzania będzie na początku bardzo szybki i potem spowolni i również nie będzie liniowy. Drugi etap mamy za sobą, czyli obwody. Bierzemy się do trzeciej rzeczy, którą musisz kontrolować, żeby mieć efekty, żeby wiedzieć, czy masz efekty. Wygląd ciała. I tutaj sprawa ma się podobnie co z obwodami, bo wygląd zmienia się dość powoli. Ja pamiętam, jak Gary Vaynerchuk, który jest biznesmenem, zabrał się za treningi razem z trenerem i w pewnym momencie po roku treningów powiedział, że gdyby ktoś przed rozpoczęciem powiedział mu, że tak małe efekty będzie miał po roku, to prawdopodobnie by mu się odechciało, dlatego że ciało zmienia się bardzo, bardzo, bardzo powoli, szczególnie jeśli robisz to właściwie jeśli robisz to naturalnie, a nie szczególnie, bo jeśli robisz to nienaturalnie z środkami dopingującymi, to w 3 miesiące będziesz miał kolosalne efekty, ale co jest ważne, musisz dać sobie dużo czasu i dlatego sprawdzając wygląd ciała, zaraz Ci powiem, jak to robić, też trzeba robić to raz na miesiąc najczęściej, a najlepiej porównywać to raz na 2 miesiące. Jak to robimy? Bierzemy sobie aparat, taki jak ten, którym ja to teraz nagrywam, i znajdujemy w domu miejsce, w którym mamy zawsze to samo światło, tak jak na tej sali. Zawsze jak przyjdę tutaj i zapalę światło i na przykład przed lustrem sobie stanę, rozbiorę się, zrobię zdjęcie, tu będzie zawsze to samo światło, bo tutaj nikt remontów nie robi. Ustawiam kamerę w ten sam sposób, na tych samych ustawieniach przysłony, czy czasu naświetlania oraz ISO, czyli czułości matrycy, i staram się ustawić możliwie najbliższy temu, co poprzednio kadr, czyli żeby jedyną rzeczą, która się zmienia na tym zdjęciu, było moje ciało. I nawet staram się robić to w tych samych bokserkach czy shortach jakiegoś rodzaju, spodenkach, ubraniach, żeby faktycznie jedyną zmienną rzeczą było moje ciało. Światło, ekspozycja, kadr zostają bez zmian. I wtedy możesz na przykład sobie zacząć porównywać. Ok, widzę, że spada mi waga ciała, ale nie maleją mi obwody, tak? Ok, to mam trzecią rzecz, na którą mogę spojrzeć, żeby ocenić, czy aby na pewno mam efekty, czy nie. Wygląd. Czy zdjęcie z poprzedniego miesiąca jest lepsze niż z tego, czy gorsze? Kurczę, jednak wyglądam lepiej w tym miesiącu, więc może i obwody nie maleją, ale wyglądam lepiej. Czyli mimo wszystko robię postępy, tak? Więc masz więcej danych do tego, żeby ocenić, co się dzieje z twoim ciałem. Więc to by było tyle, jeśli chodzi o trzeci parametr. Wygląd jest kolejną rzeczą, którą należy śledzić w czasie, żeby oceniać, czy masz postępy. No i czwarta, ostatnia rzecz, którą musisz po prostu śledzić, to są osiągi treningowe. Co to są osiągi treningowe? Dla osób, które są pierwszy raz, które widzą pierwszy raz mnie. Osiągi treningowe to jest na przykład ile czasu zajmie Ci zrobienie jakiegoś konkretnego obwodu, jeśli robisz crossfit, na przykład Fran. Ja się na crossficie nie znam, więc może palnąłem bzdurę teraz, może to jest jakiś hardkorowy obwód, ale ja akurat pamiętam nazwę.
Jest taki WOD crossfitowy, który się nazywa Fran. I załóżmy, że robisz go na początku, nie wiem, strzelam, w 15 minut, tak? Jeśli zrobisz go po 3 miesiącach treningu w 12 minut, to wiesz, że masz efekty twojego treningu. Jesteś lżejszy, masz lepszą wydolność, a więc twoje ciało rozwija się w pożądanym kierunku. Nawet jeśli w tym miesiącu nie jesteś lżejszy, obwody nie spadły i nie wyglądasz lepiej, ale zrobiłeś lepszy wynik na treningu, masz więcej siły, masz lepszą wydolność, to nie panikuj, trzymaj dietę i trening bez zmian, bo to, co robisz, najwyraźniej daje ci efekty, a ciało dogoni. Tak? Ciało będzie, wygląd będzie manifestacją tego, jak sprawny fizycznie się staniesz. I to jest kolejny parametr, który można śledzić. Idealną sytuacją jest, kiedy chudniesz, obwody spadają, wyglądasz coraz lepiej i masz coraz lepsze osiągi treningowe, co dla początkującego w trakcie odchudzania z dużej nadwagi jest możliwe. Koło 10-15% tkanki tłuszczowej, w zależności od osoby, przestanie to być możliwe i zacznie się walka o utrzymanie tych osiągów treningowych, które masz w momencie rozpoczęcia redukcji lub które zbudowałeś, na przykład ze 130 doszedłeś do 90 kg i to jest te 15% tkanki tłuszczowej, to od tych 90 kg do na przykład 75 zacznie się Twoja walka o utrzymanie tego, co do tej pory Ci szło coraz lepiej, żeby nie tracić tych osiągów treningowych, bo do pewnego momentu hormonalnie organizm pozwala na łatwe odchudzanie się, ale im mniej masz tkanki tłuszczowej, tym on się chętniej jej trzyma i nie chce ci jej jakby pozwolić spalić, bo ona jest mu potrzebna do przeżycia, do prowadzenia określonych procesów hormonalnych i zapewnia po prostu bezpieczeństwo na wypadek okresu głodu i wtedy już się z organizmem walczy, by chudł, a nie go o to prosi. Więc podsumujmy to wideo. Po pierwsze, odchudzanie to proces długotrwały i nieliniowy i musisz śledzić 4 parametry. Wygląd, wagę, obwody i osiągi treningowe. Jeśli którykolwiek z tych parametrów idzie do przodu, to, że pozostałe 3 stoją w miejscu albo się cofają, nie ma znaczenia. Znaczy, że nadal robisz postępy. I rzecz, którą powiem na zakończenie jako podsumowanie. Jeśli to, co robiłeś do tej pory, czyli chudłeś, obwody spadały, lub wyglądałeś lepiej, lub miałeś lepsze osiągi treningowe, albo wszystko naraz. Jeśli to, co robiłeś do tej pory, dawało efekty, które mogłeś zmierzyć, że jest coraz lepiej, to dlaczego miałoby to przestać nagle działać? Organizm nie jest taki, że obrażę się na ciebie, od jutra nie będziesz chudł i nie będziesz miał efektów. Nie. Jeśli to, co robiłeś do tej pory działało, będzie nadal działać. Nawet jeśli wszystkie 4 parametry zatrzymałyby się na miesiąc, jeszcze nie panikuj. Rób to, co robiłeś do tej pory. Dopiero jeśli przez 2-3 miesiące ewidentnie nie robisz się silniejszy, nie wyglądasz lepiej, nie chudniesz i obwody nie spadają, należy się zastanowić, co robić z dietą, co robić z treningiem, żeby te efekty na nowo wygenerować. I teraz pytanie, co zrobić, żeby je wygenerować? W tym celu odsyłam Cię, jeśli oglądasz na YouTubie, do mojego kanału, żebyś po prostu przejrzał sobie treści, które już są na moim kanale YouTube. Dzięki temu dowiesz się więcej na ten temat. A jeśli oglądasz na Facebooku, na moim fanpage'u lub na grupie jakiejś facebookowej, musisz po prostu niestety poczekać, aż opublikuję kolejne wideo albo aż któryś z użytkowników opublikuje jakieś inne moje wideo.
Dlatego, że zgodnie z regulaminem większości grup na Facebooku nie mogę bezczelnie się promować i mam zamiar tego regulaminu się trzymać, bo zależy mi na tym, żeby Wam dostarczyć jak najwięcej, jak najlepszych treści i żeby nikt mnie nie zablokował tutaj i nie zgłosił, że łamię regulamin, bo chcę Wam naprawdę pomóc. Dobra, to by było wszystko na dzisiaj. Widzimy się niedługo. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące odchudzania, budowania masy mięśniowej, kontroli wyglądu, czemu nie masz efektów albo co zrobić w jakiejś sytuacji, pisz w opisie pod tym filmem albo pisz w komentarzu pod postem na Facebooku. Ja sobie te komentarze przeczytam wszystkie i wybiorę 3-4 najciekawsze tematy na najbliższe nagrania. Będą one publikowane zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.